Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam Was na rozkład nietypowy. Na rozkład, co możesz zrobić i co możesz zmienić w swoim związku, by było lepiej. Rozkład dla Skorpiona. Ten rozkład jest takim prezentem dla Was w związku ze zbliżającymi się walentynkami i ma być takim podarunkiem, który może, być może zamiast prezentu możesz coś zmienić w swoim związku, co da Ci pełnię i radość. Możesz lepiej i pełniej żyć ze swoim partnerem. Właśnie po to ten rozkład jest. On będzie dotyczył okresu od dzisiaj przez kilka tygodni, łącznie z walentynkami, jeszcze kilka tygodni po. Także zapraszam, drogie skorpiony. Skorpion. Co możesz zmienić w swoim związku, by było lepiej? Skorpion. Skorpion, co możesz zmienić w swoim związku, by było lepiej? Ty jesteś przybity, drogi, drogi skorpionie, z jakiegoś powodu. Zmęczyło cię coś. Coś cię zmęczyło. No powiem wam, że tutaj u was miecze królują, drogie skorpiony. I jakie są twoje prawdziwe uczucia? Jakie są twoje myśli? Myśli są takie, że przybija cię e, jakaś, jakąś, jakieś rozmowy, jakieś, przechodzicie trudne rozmowy z partnerem, albo jakby one się cyklicznie pojawiają w waszym życiu e, i to was rani, albo rani waszego partnera, te, te takie rozmowy. I jakby radą, jak rozwiązać ten, ten związek, Jest jakby, bo tutaj macie króla mieczy. I król mieczy jest jakby odcięciem. To jest, król posiada olbrzymią wiedzę, on posiada bystry umysł. To są, mm, to są takie bardzo poważne y, sytuacje. Y, być może y, to są sytuacje jakieś związane z prawem, ustanawianiem prawa, y, takiego między wami. Nie jest to łatwy rozkład dla Skorpiona, bo co wy możecie zrobić, żeby było lepiej, ja, albo jakie macie zmartwienia, bo według mnie tutaj musimy to właśnie traktować jako wasze zmartwienie. Was ranią argumenty, albo wy ranicie partnera jakimiś argumentami. I żeby było lepiej, to musicie wykazać się mm, większym zrozumieniem, że słowa mm, ranią bardzo. Bo w waszym życiu uczuciowym wiele się może zadziać. Naprawdę bardzo wiele może się zadziać. I tutaj yy, jakby efektem waszych działań, które, yy, które, które podejmiecie, żeby w waszym związku pojawiła się większa harmonia, to jest przestańcie ranić partnera słowami, takimi uszczypliwościami, szukaniu ewentualnie jakichś problemów tam, gdzie ich nie ma, bo to są takie uszczypliwości, takie troszeczkę, jakby wam określić tą sytuację. Wy możecie ranić partnera w sposób taki, znajdujecie jakiś problem, rzucacie półsłowem, wychodzicie, nie wyjaśniacie w ogóle, o co chodzi, ale rzucacie takim, taką strzałą, takim, takim jadem, co partnera trochę dobija, bo jeżeli partner, jeżeli, jeżeli jesteście w takim związku stałym, to musicie absolutnie zaprzestać takiego działania impulsywnego, takiego rzucania tym, tym, tym takim, ja to nazywam jadzikiem, tak? Powstrzymywania się od rzucania drobnych, ukąśliwych uwag. Um, radą waszą jest, abyście, um, podejm- jeżeli działacie w związku, jeżeli się komunikujecie, to tutaj u was główny problem polega na komunikacji.
I żeby wasz związek mógł być szczęśliwy, żeby znowu mogło się zadziać wiele, bo ja mam takie wrażenie, że wy macie takie poczucie, że niewiele się dzieje w waszym związku, że jesteście znużeni, e, znudzeni. Dlatego wy musicie podjąć jakąś taką twardą, dojrzałą decyzję zaprzestania rzucania takich kąśliwych uwag i jakby to, w jaki sposób się komunikujecie, powinno nabrać większej dojrzałości. To może być trudne dla skorpiona, dlatego że skorpion to jest taka istota, która ona lubi, lubi skrajne emocje, ale wasz partner może naprawdę tego nie, nie znieść. I tutaj mam takie poczucie, że partner może czuć się przytłoczony waszymi uwagami. I rada jest taka, żebyście, żeby zaczęło się więcej dziać w waszym związku, wiele różnych rzeczy, być może jakieś podróże, być może jakieś wspólne działania, to wy po prostu musicie być, zacząć być poważnymi ludźmi. Jeżeli rozliczacie jakieś działania, to to muszą być merytoryczne rzeczy, po, po, oparte na faktach, rzeczowe, bez kąśliwych uwag, po prostu. Więc jeżeli popracujecie nad tym, żeby, um, żebyście się stali troszeczkę takim intelektualnym partnerem, dojrzałym właśnie, nieko-, właśnie niekąśliwym, to zacznie się w waszym życiu bardzo fajnie układać. E, partner może wtedy okazać się, że on będzie więcej z wami chciał zrobić, więcej, być może właśnie jakieś, jakieś wspólne hobby, gdzieś być może pojedziecie. Tutaj też jest takie działanie wspólne w domu, mam wrażenie, że wtedy będziecie w stanie też wie-, wiele rzeczy przyjemnych robić w domu i, i ten czas też rodzinny spędzać w domu. Być może to was otworzy na takie też fizyczne doznania, bo partner z pewnością nie będzie, będzie się zamykał w sobie i będzie szukał izolacji od was, jeżeli wy będziecie tacy uszczypliwi. Dla was rada jest taka, żebyście przestali być albo panowali nad uszczypliwością i wtedy naprawdę otwiera, otwiera wam się droga do jakiegoś wspólnego działania. No, drogie skorpiony, to wszystko jest w waszej głowie. Te kąśliwe uwagi mogą po prostu nie, nie być adekwatne do sytuacji. Po prostu musicie, yy, musicie po prostu wyluzować, troszeczkę dojrzalej podejść do tematu, nie, nie, nie czepiać się z byle powodu i będzie super. Więcej rzeczy zrobicie wspólnie w domu, takie mam poczucie.
Co możesz zmienić w związku? Skorpion. Przesłanie od opiekunów duchowych, aniołów, przewodników. Skorpion. No i tutaj wydaje mi się, że jest bardzo fajne potwierdzenie. Wasz przewodnik duchowy, wasz anioł, wasz, wasz opiekun duchowy, ten, który narodził się, który stał przy was w momencie urodzenia i kroczy z wami przez całe życie, mówi do was, żebyście spróbowali jogi, żebyście ćwiczyli w sobie taką harmonię, tak zwany well-being, taki pokój ducha, taki wewnętrzny spokój i harmonię i żebyście tak duchowo się rozwinęli. To jest na takiej zasadzie, yy, wydaje mi się, że wam potrzebna jest taka, ten przewodnik wasz duchowy mówi do was, żebyście, aby zachować związek, żeby ten związek być może zmienić na lepsze, to ta dojrzałość musi wynikać o, z, o, jakby z waszego wnętrza. Musicie znaleźć sposób, żeby medytować, yy, znaleźć sposób na być może taką rozmowę ze swoim opiekunem duchowym. Poproście go o wsparcie. Poproście go o jakieś znaki i sygnały, które pozwolą wam nabrać wewnętrznego spokoju, harmonii, yy, i żeby tą, ta, ta wasza duchowa podróż odbyła się jak najszybciej, bo dzięki temu poprawicie swój, swój związek z partnerem. To jest bardzo istotne. Być może tu chodzi o zachowanie takich, nabranie dystansu do uszczypliwych uwag. I w jaki sposób to zrobicie? Jeżeli poprosicie swojego opiekuna o wsparcie, to szukajcie sygnałów, które w sposób nieadekwatny do sytuacji mogą się pojawić jakieś znaki w snach, w życiu rzeczywistym. Szukajcie takich elementów, które mogą wskazywać na to, że to jest sygnał. Mogą się pojawić na waszej drodze na przykład, nie wiem, jakiś element, program w telewizji, gdzieś w pracy być może jakiś przedmiot. I nie szukajcie tego sygnału na siłę. Wy jak coś zobaczycie, to wy będziecie, wy od razu automatycznie poczujecie, że to jest właśnie przekaz od waszego opiekuna.
Także czekajcie na taki sygnał, szukajcie go, ale na takim, po, po prostu miejcie oczy otwarte. Wy będziecie wiedzieć, kiedy ten sygnał otrzymaliście. I tego Wam właśnie życzę, drogie skorpiony, żebyście nabrali wewnętrznego spokoju, zaprzestali kąśliwych uwag, a Wasze życie rozwinie się innym tempem. Będzie więcej energii i więcej się będzie, będzie, będzie działo. Nawet jeżeli w tym momencie partner być może jest znudzony, być może Wy jesteście znudzeni w związku, to zaprzestając takiego działania destrukcyjnego, um, możecie naprawdę bardzo dużo zmienić. A możecie to zmienić dzięki wstawiennictwu waszego, waszego opiekuna. On może Wam dać znaki, co możecie robić, żeby nad takimi rzeczami panować. Drogie skorpiony, właśnie życzę Wam, żebyście nabrali wewnętrznej harmonii i naprawili ten związek właśnie dzięki, um, dzięki uh, takiemu um, mniej despotycznemu uh, rzucaniu tak zwanego jadu, um, bo to jest waszym problemem w tym momencie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. Życzę Wam, żeby rozwinął się Wam związek właśnie w taki bardzo energetyczny sposób, właśnie dzięki temu, co, co Wam powiedziałam. Jeżeli macie pytania, napiszcie do mnie, a tymczasem ja Wam bardzo dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.